Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku mojego dziwnego kursu pod tytułem Dziwny kurs osobowości. Dlaczego dziwny? Bo jest to kurs nie dla widzów, a dla mnie. Dla mnie, który go tworzę i wrzucając go do sieci niejako zyskuję odwagę, bo trzeba się odważyć, żeby coś takiego wrzucić, a po drugie, czytając Wasze komentarze, opinie zwrotne, patrzę, co zrobiłem źle, czego mógłbym się nauczyć, jakieś rady czasami od Was dostaję i po czasie, oglądając swoje filmy, widzę postępy lub ich brak. Uczę się tutaj przemawiać, uczę się tutaj mówić, rozmawiać i uczę się wyciągać wnioski i szukać konkretnych informacji, by jeszcze lepiej pracować nad sobą. Dziś powiem Wam o analizie stylów myślenia FRIS. Co to jest? Co to jest w ogóle styl myślenia? Styl myślenia jest to, krótko mówiąc, nie jestem psychologiem, więc trudno mi to jest dokładnie zdefiniować, ale jest to sposób, w jaki intuicyjnie reagujemy na pewne sytuacje, na powstałe zdarzenia, na powstałe problemy. Jak podchodzimy do nowo powstałego problemu? W jaki sposób rozważamy w ogóle jego rozwiązanie? Są cztery style. Pokażę Wam, z czego ja korzystam. Powiem potem, gdzie wykonałem sobie taki test. Więc tak, cztery style myślenia, czyli zawodnik, partner, wizjoner i badacz. Ja okazało się, że jestem wizjonerem i wszystko mi się zaczęło pięknie układać, ponieważ brakuje mi cech zawodnika. Zawodnik to człowiek, który logicznie postępuje, podejmuje jedne konkretne decyzje, um, brakuje mu dyplomacji, jest dosłowny, szybko rozwiązuje problemy, ale jest zdefiniowany na cel. Dlaczego ja myślałem, że jestem zawodnikiem? Ponieważ całe życie prawie prowadzę firmę albo prowadzę zespół ludzi. I myślałem, że skoro ja dowodzę drużyną, to że ja jestem tym zawodnikiem właśnie. Okazało się, że nie. Jestem wizjonerem. I stąd się biorą pewne rozwiązania moich zagwozdek. To znaczy, jestem osobą bardzo chaotyczną. Mam mnóstwo pomysłów. Często byłem krytykowany i nadal jestem krytykowany za to, że w jednej minucie mam dwadzieścia pomysłów i czasami ciężko ze mną wytrzymać, ponieważ zaczynam jakieś zadanie, a ja w ciągu jego trwania zmieniam zasady gry. Ponieważ widzę to wszystko z góry, ponieważ oceniam daną sytuację. Jeżeli pojawia się nowy pomysł, ja go zawsze chcę w tej chwili wdrożyć w życie. Przeszkadza to wielu moim współpracownikom, dlatego jeżeli ja chciałbym dobrze zarządzać, można powiedzieć, firmą, nie dobrze, bo wizjoner też może dobrze zarządzać firmą, ale gdybym chciał być taki bezwzględny, no nie będę. Muszę mieć kogoś, kto mi w tym pomoże. Dlatego ja jestem osobą, która absolutnie nie nadaje się do yy, pracy z dokumentami, do pracy z papierami, do archiwizowania, do wypełniania tabelek, Excela. I wiele razy rozmawiałem o tym z moim szefem i myślałem, że to jest po prostu moja niechęć do nauki się tego albo jakiś brak w edukacji. Okazało się, że nie, że ja tak po prostu mam, że te wszystkie nudne rzeczy, nudne cyferki, które ktoś może wypełniać, mnie nudzą. Ja muszę szukać nowych wyzwań, szukać nowych rozwiązań, dlatego ja świetnie się sprawdzałem i też wiele razy z moimi szefami o tym rozmawiałem, że kiedy ja zaczynam nowe zadanie, to ja mam tyle energii w sobie, że ja potrafię w pierwszym etapie projektu wydobyć bardzo wiele pozytywnych cech, znaleźć dużo oszczędności, dużo możliwości do zarobienia pieniędzy, ale kiedy ten projekt się kończy i pozostają takie rzeczy do naprawienia, do dokończenia, dokumentacja, którą trzeba wypełniać, uzupełniać, przepisywać, podpisywać. Uwierzcie mi, łatwiej mi prowadzić, rozpoczynać trzy zadania jednocześnie, gdzie mam mnóstwo energii, niż kończyć jedno. Proponuję Wam wykonanie swojego testu, swojej analizy myślenia, ponieważ może Wam to pomóc w wielu sprawach. Może się okazać, że coś, co całe życie robicie, jest wbrew temu, jaki Wy macie styl myślenia. Wy podołacie, bo jeżeli nauczycie się czegoś, jeżeli będziecie trenować, usilnie ćwiczyć tą jedną rzecz, to i w końcu to zrobicie i będziecie tym dobrzy. Ale będzie to kosztowało Was tyle energii, bo idziecie pod prąd. Wystarczy wiedzieć, w jaki my sposób myślimy, żeby, znając też styl myślenia innej osoby, wiedzieć, w jaki sposób się z nią dogadać. Gdzie trzeba pójść na kompromis, jak tamta osoba myśli, dlaczego myśli inaczej i jak wy możecie się porozumieć. Słuchajcie, świetna metoda, naprawdę bardzo dobre narzędzie. Ja Wam podlinkuję pod filmem e, mojego link do y, miejsca, w którym wykonywałem ten test. W gruncie rzeczy to był mój dobry kolega Adrian, bardzo polecam. Y, podczas samego testu najpierw wypełniacie ankietę, odpowiadacie na ileś pytań. Potem te pytania są analizowane i odpowiednie algorytmy lub osoby dobierają Wam ten styl myślenia. Potem spotykacie się ze swoim szkoleniowcem, osobą, która Wam ten test będzie przedstawiać i niektóre rzeczy trzeba doprecyzować, czyli niektóre rzeczy są niejasne i w pytaniach, w rozmowie z tym człowiekiem można ukierunkować konkretnie, gdzie Twoja osoba, w jakim kierunku podąża myślowo, jakie ma predyspozycje. Bardzo polecam test analizy stylów myślenia FRIS. Zapraszam do kolejnych odcinków. Trzymajcie się. Cześć.